Z najgorętszych walk dzisiejszego wieczoru i jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci w federacji. Panie i panowie, Amadeusz Ferrari Roślik!
Drodzy Państwo, na ten moment tę walkę będzie ze mną komentował Mateusz Kaniowski.
Witam serdecznie, Mateusz Kaniowski, MMA.pl i chyba najbardziej emocjonująca walka z całej karty dzisiaj. Proszę Państwa, to będzie największe rozwiązanie najtańszego konfliktu. Dlaczego najtańszego? Bo panowie pobili się kiedyś o bułkę wartą 30 groszy, a teraz będą walczyć o wielkie tysiące.
Co ty opowiadasz? Taka historia? No nie wiedziałem.
Tak, obaj panowie startowali w jednym z internetowych programów. Amadeusz Ferrari zabrał bułkę, dosłownie zabrał bułkę Adrianowi Polakowi. Od tamtej pory się nienawidzą, wymienili się ciosami, a dzisiaj wejdą do oktagonu. To, co się działo przez ten czas, widzieli chyba wszyscy. To, co się stało wczoraj, zostanie zapamiętane na wiele lat.
Tak, tu naprawdę widać bardzo duże emocje u tych zawodników. Myślę, że nie ma tutaj absolutnie żadnego udawania. Tu jest wielka energia, zła krew, która dzisiaj zostanie przelana w tym oktagonie.
Absolutnie. Z tego powodu, że Amadeusz Ferrari i Adrian Polak zbyt często nie myślą przed tym, co chcą powiedzieć, po prostu mówią i oby dzisiaj tak samo mówili i robili. Obaj panowie nagrali na siebie raperskie disy. Amadeusz w swoim obrażał matkę Adriana Polaka, Adrian Polak obrażał dziewczynę i obrażał różne inne rzeczy związane z Ferrarim. Tak więc naprawdę, kiedy zamknie się ten oktagon, po tym, kiedy wczoraj otwartą dłonią Amadeusz uderzył Adriana, tu się może stać dosłownie wszystko.
No to wydarzyło się naprawdę wiele. No ja też ci powiem, że jeżeli ktokolwiek obraziłby moją kobietę, to też nie potrafiłbym trzymać emocji na wodzy i wtedy mogłoby dojść do poważnej kontuzji.
Myśl.
Zobaczymy, jak te emocje przełożą się na tę walkę, ale na pewno będą wielkie fajerwerki! Będą wielkie fajerwerki!
Fajerwerki będą ogromne, bo tu się może zdarzyć naprawdę wszystko. Widzę teraz Amadeusza jest naładowany i tutaj rodzi się pytanie. Obaj panowie według wielu mają niesamowicie mocne uderzenia i zobaczymy, czy to się zdarzy.
A przeciwnikiem wiecznie agresywnego Amadeusza będzie ważący 74 kg. Popularna gwiazda Instagrama i prawdziwy Iron Man Federacji Fame MMA. Pojawiał się na każdej gali i zawsze zostawiał w oktagonie całe serducho. Czy wygrywał, czy przegrywał.
Jego konflikt z Ferrarim ciągnie się długo i nic nie wskazuje na to, żeby się zakończył. Konferencje i ważenie podgrzały atmosferę na tyle, że walka została przesunięta wyżej w karcie gali. To najważniejsza walka w jego karierze i osobista chwila prawdy. Przed wami Adrian Polak!
Wchodzi pewnym krokiem.
Polański!
Tutaj są tak wielkie emocje. Obaj panowie mówią, że się zabiją i nieważne, jak sportowo będzie wyglądał ten pojedynek. Ważne, żeby naprawdę chcieli pokazać i zaprezentować to, co mają do pokazania światu, to, o czym wszystkim mówili. Ty tak samo nienawidziłeś Marcina Najmana. Myślisz, że oni są teraz skupieni na taktyce, czy po prostu rzucą się sobie do gardeł?
No powiem ci, ciężko mi powiedzieć, kto jak potrafi zapanować nad swoimi emocjami, ale zapewniam cię, że jeżeli darzysz kogoś wielkim brakiem szacunku, wielkim gniewem, no to nie potrafisz załatwić tego w łagodny sposób, to chcesz przeciwnikowi urwać głowę i zapewne tak też będzie w tym pojedynku. Jeden i drugi będą chcieli przelać krew drugiego.
Powiem szczerze, że przed pojedynkiem spodziewałem się tego, że obaj panowie będą walczyli pełny dystans po tych wszystkich wyzwiskach, po tym uderzeniu, po tym jak Adrian Polak latał, walczył z trzema ochroniarzami naraz. Wydaje mi się, że ta walka może nie potrwać dłużej niż 30 sekund, ależ jest teraz nabuzowany.
No wczoraj było naprawdę grubo na ważeniu. Myślę, że zdecydowanie najgrubsza akcja do tej pory w historii gali Fame MMA. Adrian Polak, przypomnę tym, którzy może nie widzieli, został zaczepiony liściem ze strony Ferrariego, po czym bardzo chciał go kopnąć. Ochroniarze nie dopuścili do tego, po czym Polak spadł ze sceny i na szczęście nic mu się nie stało, ale wrócił przyprowadzony przez kilku ochroniarzy i dalej mocno się wyrywał, był po prostu jak opętany, nie mogli go utrzymać we trzech ochroniarzy i to widzieliście, drodzy państwo, jakie konie tam stoją w ochronie. I w pewnym momencie jeden z ochroniarzy musiał zastosować chwyt duszenia na Adrianie, żeby odpuścił, bo nie chciał w ogóle się uspokoić.
Tu nie będzie piątki, tutaj nie będzie również zgody po walce, tak mi się wydaje. Na pewno wiemy jedno, Adrian Polak to zdecydowanie kontruderzacz, a Amadeusz Ferrari zdecydowanie walczy zawsze ofensywnie. Ferrari zadał dużo więcej ciosów Malczyńskiemu niż Polak, ale zobaczymy, czy tutaj Adrian będzie czekał na ciosy, czy po prostu rzuci się jak wściekły byk. Patrząc na jego oczy, wydaje mi się, że no nie będziemy musieli długo czekać na odpowiedź.
Widać w tych oczach naprawdę wielki gniew. No już za moment, to już jest ten czas.
Tych słów się już nie cofnie, tych czynów się również nie cofnie. Panie i panowie, jeszcze tylko kilka sekund. Widzimy, że mają prawie identyczne warunki fizyczne. Ferrari dużo chudy do tej walki, a Adrian Polak spędził cały obóz przygotowawczy w Tajlandii. Jak na walkę freaków to naprawdę poświęcił się bardzo i zobaczymy, jaki będzie tego efekt.
Panie i panowie, już za chwileczkę Oktagon Fame MMA zapłonie!
Też uważam, że ten...
Ferrari kontra Polak!
I pytanie, czy jeden rzuci się od razu na drugiego? Nie ma piątki, proszę państwa.
Nie ma, tu jest zła krew, nie ma piątki.
Ależ ciosy, leży!
Mocna bomba!
Leży Ferrari, podniósł się, ale to było chyba potknięcie, widzimy po uśmiechu Ferrariego.
Wow.
Adrian Polak o dziwo nie rzucił się od razu go dobić. Mocne teraz low kicki z dwóch stron. Widzimy, że obaj czekają wyrafinowanie jednak. Próbują tutaj śmigać tymi cepami. Adrian Polak znowuż trafia.
Uderza, trafia.
Tak, zdecydowanie trafia. Ferrari chyba troszeczkę się zaskoczył.
I znowu.
Kolejne ciosy.
Widać naprawdę poprawę techniczną w wykonaniu Adriana Polaka. Ten obóz w Tajlandii
Ależ cios teraz na głowę Polaka.
nieźle trafił. Naprawdę obóz w Tajlandii chyba dobrze mu zrobił.
Tak, próbuje teraz go obalić. Adrian Polak świetnie siłowo Ferrari. Dwóch naprawdę bardzo silnych zawodników jak na tę kategorię wagową.
Nie łap siatki! Nie łap się siatki!
Tylko trzeba zauważyć jedno, obaj panowie w całą swoją siłę wkładają w każdy pojedynczy cios. Jak tak dalej pójdzie, to Ferrari na pewno zabraknie paliwa.
Ferrari niczym Ferrari, z prędkością Ferrari obrócił się wokoło siebie, nie trafił kopnięciem.
Adrian Polak jednak ładnie, taktycznie jest kontruderzaczem, jak mówiłem wcześniej i można to zauważyć, nie za bardzo inicjuje ataki. A Ferrari wydaje mi się, że poprawił się zdecydowanie technicznie na ten pojedynek.
Tak, Ferrari też znaczna poprawa techniczna z poprzedniej gali. Naprawdę widać tutaj wielu zawodników gali Fame MMA poprawia swoje umiejętności z gali na galę.
Ach, teraz rozpuścił jednak cepę, jakby chciał nam zaprzeczyć, ale dostał szczękę jeden i drugi, ależ prawy cross na głowę Ferrariego.
Aj, też dużo siły włożył w ten prawy sierpowy, nie trafił, przestrzelił. Takie ciosy zabierają bardzo dużo tlenu.
20 sekund do końca pojedynku. Ferrari mierzy dystans, próbuje, ale nie może trafić. Świetnie Polak się tutaj zachowuje. Cały czas stoi w takiej odległości, żeby nie zostać trafianym. Lewy prosty na głowę Ferrariego.
Oboje zawodnicy trzymają ten dystans, czują respekt do przeciwnika, czują siłę przeciwnika, czują, że to może się skończyć źle. Żaden, ani jeden, ani drugi nie chce zaryzykować tak znacznie.
Zauważyłeś, jak obaj próbowali ruszyć do siebie zaraz po gongu?
Dokładnie, tak było.
Ależ to jest zła krew. Ja jednak chciałbym, żeby panowie kiedyś się pogodzili, byli w stanie sobie podać rękę, choć wydaje mi się, że w tym przypadku to niemożliwe. Adrian Polak świetnie, naprawdę odrobił lekcję. A tu widzimy roztańczonego rybę. Chyba się doskonale bawi były zawodnik.
O, widzę moją żonę. <laughs> Pozdrawiamy Elizę.
Dokładnie tak. Widzimy, że narożnik Adriana Polaka pokazuje mu, uderza i lewy, prosty, prawy. Tutaj widzimy pięknie na szczękę. No wyrobił się tutaj Adrian Polak. Zdecydowanie jest ogromny progres w jego postawie. Czeka i wszystko trafia. W poprzednich pojedynkach nie trafiał zbyt często w twarz swoich rywali.
Tak, dokładnie. Tu już precyzja, widać, precyzja tych ciosów jest lepsza. Ciosy przechodzą przez gardę, dochodzą do szczęki rywala. Już coraz lepiej.
Mam wrażenie, że nawet kiedy Ferrari trafia Polaka w twarz, to za każdym razem i tak inkasuje kolejny cios. A czas szybko mija i zobaczymy, czy również szybko minie ta runda, czy w ogóle dotrwamy do jej końca.
Nie widać większych oznak zmęczenia u obu panów. A Ferrari tutaj pokazuje narożnikowi, tak zrozumiałem i zobaczymy, czy misja będzie wykonana. Znowu nie ma piątki.
Zaczynamy drugą rundę.
Polak straszy, ale Adrian
Kopnięcie, zakopnięcie.
zdecydowanie tak teraz stąp na kolano, bardzo niebezpieczna technika. A Polak boksersko naprawdę w Tajlandii się wzmocnił.
Palce zamknięte.
Adrian cały czas idzie do przodu, teraz tak jakby skracał sam ten dystans, wcześniej widzieliśmy zupełnie inaczej, zupełnie inną taktykę.
Ferrari dobry, dobry low kick.
Lewy na prawy, Ferrari ucieka. Ach.
Oj, to już taka nonszalancka akcja.
O, ależ teraz prawy w wykonaniu Polaka, no jednak Ferrari nie może bić tak bez żadnego przygotowania tych ciosów od dołu. Tak to nie powinno wyglądać.
Tak. No te ciosy były takie już emocjonalne, zupełnie bez przemyślenia. I były bardzo niecelne, bardzo silne. To może się źle skończyć.
Ferrari bije krótkie sierpy, ale takich na żadnej sali zawodowej nikt jeszcze nie widział. Musi jednak skupić się na wydawaniu mocnych ciosów. Odwraca się teraz. Myślałem, że będzie backfist. Wcześniej pokazywał to w walkach. A tutaj nam Ferrari biega. Tak jak kiedyś miał rekordy szkoły.
Biega.
Mocne low kicki w wykonaniu Ferrariego, czyli te nogi jednak przez to bieganie były wytrenowane, a tutaj śmigają te cepy koło głowy.
Tak już te ciosy już są coraz bardziej wyraźne.
Ależ wściekły teraz Ferrari, wymiana!
Ale rzuca jest...
I Polaka obali?
Oj, tam myślałem, że będzie gilotyna.
Ależ ciosy w głowę Polaka!
Trafia! Lekko zachwiał się na nogach Polak, ale już stoi sztywno.
Cała siła jest w tych ciosach, ale nie widać po nich, kiedy przyjmują je, żeby one aż tyle ważyły, bo nic im się dosłownie nie dzieje. Dostają te ciosy i nawet nogi im się nie uginają.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale Ferrari już bardzo nisko trzyma ręce, bardzo ryzykownie w ten sposób walczy. Te jego ciosy są, te jego sierpy są bardzo widoczne. Myślę, że Adrian Polak je widzi.
Zdecydowanie je widzi, odchodzi od nich, ale Ferrari też widać, że tutaj dobrze czuje dystans. Ależ lewy na głowę Polaka!
Ależ naprawdę widać, ile siły wkłada w te ciosy Ferrari. Myślę, że w ten sposób może szybko braknąć paliwa.
Czy będzie obalenie, czy zaakcentuje obalenie? Nie ma obalenia, więc nie ma punktów dla Polaka. I pytanie, kto wygrał tę rundę? Myślę, że nie była zbyt prosta do sędziowania.
No, była ostra naparzanka.
Tego właśnie oczekiwaliśmy. Oczekiwaliśmy fajerwerków po tym, co się stało. Fame MMA ma być tutaj show. Show było i jest również show w walce. Myślę, że w tym momencie nikt nie jest zawiedziony. Ja jestem jedynie zaskoczony tym, jak oni spokojnie przyjmują te ciosy. W ogóle nie widać po nich żadnego takiego zmęczenia tymi uderzeniami, żadnego bólu. Oni są chyba tak negatywnie do siebie nastawieni i tak się nienawidzą, że po prostu chcą się nam tutaj, jak mówili, pozabijać. Tutaj fatalnie niestety przestrzelił Ferrari, bo to nie był cios, który powinien w ogóle zostać wyprowadzony przez niego i piękna kontra na brodę.
Rzucił ten hak zupełnie spod kolan. Był bardzo widoczny i niecelny, no ale musi wyciągnąć z tego wnioski i uspokoić troszeczkę emocje, zacząć więcej myśleć.
Tutaj cios bicepsem chyba próbował Ferrari, niechcący trafił go w głowę, a tutaj mocny lewy. Jak Adrian Polak to ustał?
No rzeczywiście twardo, idealnie w szczękę poleciał lewy sierpowy i to był mocno zamaszysty sierpowy.
Panie i panowie, trzecia runda. Kto by się spodziewał po spadku Adriana Polaka ze sceny, że ta walka będzie trwała pełen dystans?
Runda trzecia.
Znowu nie ma piątki i tej piątki już na pewno nie będzie.
Ale paliwo jest dalej w zawodnikach. Trzecia runda i dalej utrzymują tempo.
Ale szkoda, że ta walka nie ma po 3 minut wszystkich swoich rund, tylko po dwie rundy. Chcielibyśmy to jeszcze oglądać. Ciekawe, czy ten konflikt się wyjaśni przez zakończenie, czy jednak będzie decyzja sędziowska.
No tak, właśnie w zasadzie nie wiem czemu tak krótko.
Ależ prawy teraz musiał się przytrzymać Ferrari, mimo że to on atakował. Ferrari chyba włącza mod bijatyki.
Ale zobacz, jakie ręce cały czas trzyma nisko, bardzo ryzykownie atakuje.
Piękny unik Polaka. Ależ kolano!
O!
Prawy! Teraz Polak jest wstrząśnięty! Ferrari dostaje na głowę niesamowitego sierpa! Co tu się dzieje?
Zatańczył na nogach już troszeczkę.
Ale oni dalej walczą, nikt z nich się nie zatrzymuje.
Loki.
Ferrari ma minę wściekłego.
Naprawdę, to są emocje.
Ależ teraz trafił. Piękny pojedynek do oglądania. Takie naparzanki my właśnie w Fame MMA chcemy oglądać. Obalenie, czy po raz trzeci Ferrari obroni?
Próba obalenia. I tak łapie nogi, obala!
Pięknie. I leży!
Mamy obalenie ze strony Polaka.
50, 54 sekundy. Czy uda mu się skończyć Ferrariego? Czy może jakieś poddanie? Uczył się na pewno w Tajlandii Muay Thai.
Oj, mamy próbę przejścia do dosiadu, mamy półgardę, jest dosiad prawie, dosiad, mamy to.
I dosiad! Najlepsza z możliwych pozycji w parterze. Jeżeli teraz Polak, Ferrari go nie utrzyma, Polak wstanie, to będzie mógł zasypać go ciosami. Czy tylko mu się to uda?
Do końca zostało tylko 30 sekund, ale piękne przetoczenie, wychodzi, odwraca pozycję.
Przetoczenie Ferrari! Nieprawdopodobne 30 sekund. Teraz chyba Polak wstanie. I znowu zaczynamy od nowa.
I mamy stójkę.
Proszę Państwa, jak punktować ten pojedynek? Ferrari jest wściekły dalej. Lewy prosty Polaka. Polak wygląda najbardziej wyczerpanego. Dobra informacja, że zostało 13 sekund.
Ferrari już blokuje ciosy głową, no bardzo niebezpiecznie teraz podchodzi pod sam koniec tej walki. Oj, jest!
I teraz on chce obalić. Piękny rzut!
1 za 1, no proszę państwa, obalenie za obalenie.
Ferrari chyba tę rundę sobie wywalczył tym ostatnim obaleniem. Ta runda chyba będzie dla niego. Pierwsza wydawało mi się, że dla Polaka. Trzecia raczej dla Ferrariego. Co zrobić z drugą Trybson?
Zobaczymy, jak zapunktują nasi sędziowie, jaki będzie ten wynik. Na pewno możemy powiedzieć, że ten pojedynek był bardzo emocjonujący. Poleciało tutaj bardzo dużo ciosów. Zawodnicy stracili trochę energii, stracili trochę zdrowia.
Przypomnijmy, nie trzech, a pięciu sędziów będzie podejmowało teraz decyzję na temat tego, który z nich zwyciężył. Widzą Państwo jeszcze raz powtórki. Piękny prawy tutaj Ferrariego. Ale zobaczmy, Adrian Polak cały czas oddawał. Im był bardziej zmęczony, tym ciężej było mu kontrować. Ale przypomnijmy, na początku pojedynku świetnie sobie radził. Obalenie za obalenie. Panowie pokazali nam tutaj kawał solidnej bitki, naprawdę.
Wściekły Adrian Polak, kolano.
Patrz, to latające kolano doszło do głowy.
Jak Polak to ustał? To jest pytanie. Pytanie tylko, czy ten konflikt się teraz tak naprawdę wyjaśni, bo jeżeli nie było nokautu, nie było poddania, będzie decyzja, to myślę, że obaj się będą dalej nienawidzić i dalej będą się disować, dalej będą się wyzywać. Może rewanż?
Wiesz co, też mi się tak wydaje, że ten konflikt nie zostanie zakończony. Nie zostało to do końca w ogóle ta walka, no nie została zakończona tak jak powinien wielki konflikt zostać zakończony. Wiesz co, uważam, że ten pojedynek powinien...
Oj, Ferrari podchodzi do Polaka. Proszę państwa, czy tu będzie pojednanie? Czy będzie podanie ręki? Chyba tak, chociaż... Czy to było tylko podziękowanie narożnikowi?
Zapraszamy na werdykt.
Chyba tak.
Czyli tu chyba jednak zgody nie będzie, chociaż zazwyczaj zawodnicy przytulają się zaraz po decyzji sędziowskiej. Kto wygra? Zaraz się przekonamy.
Uważam, że ten pojedynek powinien trwać dłużej niż 2 minuty w każdej rundzie. Może mogliby dać więcej emocji.
Słyszymy, za kim jest publika. W internecie ludzie byli za Ferrarim, tutaj wszyscy są za Polakiem.
Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów
Jednogłośna.
Adrian Polak Polański!
Adrian! Polak zwycięża! Ferrari w to cały czas nie wierzy.
O, co tu się dzieje?
O!
Adrian Polak uderzył po ogłoszeniu werdyktu swojego rywala. Z zaskoczenia, no nikt się tego chyba nie spodziewał.
Ale Ferrari nie chce mu oddawać. Spojrzał się tutaj teraz na nas, na komentatorów, pokazał. Ach, prawy. Proszę państwa, oni są zbyt zmęczeni. Przykro z jednej strony, że tak to wygląda, ale z drugiej strony to był prawdziwy konflikt. Tak to się chyba musiało po prostu zakończyć, że oni się dalej będą nienawidzić. Ferrari cały czas w to nie wierzy i coś mi się wydaje, że on będzie chciał mu jeszcze oddać.
Patrz. Nie wierzę, spójrzcie na swój wyraz twarzy Ferrariego. No nie dowierzam, co się stało. No tak jak przewidywaliśmy, ten konflikt chyba się nie zakończy.
Zakończyć się nie zakończył. Wydaje mi się, że decyzja mogła pójść w dwie strony, a teraz posłuchajmy Ferrariego.
Drodzy Państwo, bardzo dobra walka. Od tego trzeba zacząć. Na pewno widzieliśmy tutaj dużo jadu z obu stron. No i decyzją sędziów wygrał Adrian Polak-Polański. Amadeusz, co to oznacza dla ciebie i dla twojej przyszłości w Fame MMA?
Faktycznie wygrał tak samo jak i swoją poprzednią walkę.
Amadeuszu, zostań, zostań jeszcze z nami. No, widzieliśmy tutaj przed chwilą, jak...
Polecam co galę wymieniać sędziów.
Nie, drodzy Państwo. Drodzy Państwo, nie, nie, nie. Taka została podjęta decyzja sędziowska. Amadeuszu, powiedz mi, i bardzo teraz widzę, targają tobą emocje, ale powiedzmy sobie szczerze, obaj daliście z siebie wszystko. Czy w tym momencie...
Nie no, walka była dość wyrównana, ale druga i trzecia runda była na moją korzyść. To, że ma większą rzeszę fanów, ja wiem, czuję w głębi, że wygrałem.
Amadeuszu, powiedz mi w takim razie, czy będziesz dążył do rewanżu z Adrianem Polakiem, bo widać, że jednak ten konflikt nie do końca został dzisiaj zakończony, tym bardziej, że nawet po gongu nadal nie potrafiliście jakoś się dogadać.
Nie no, daliśmy w miarę wyrównaną walkę. Ja mówiłem od razu, że dla mnie konflikt po bójce będzie zakończony, ale to jest dopiero kurwa początek. To jest dopiero kurwa początek. I ty dobrze o tym wiesz, że to jest początek.
Dobrze, kochani, a więc to jest dopiero początek konfliktu, ale na dzisiaj to jest koniec. Wielkie brawa, Amadeusz Ferrari walczył dzielnie, walczył dzielnie. Chcesz jeszcze komuś podziękować?
Dziękuję wszystkim, co mnie wspierali. Dla fanów mogę powiedzieć tylko tyle, że wrócę 100 razy silniejszy i liczę, że go jeszcze najebię na kolejnej gali albo dwie gale później, obojętnie mi to. Byleby dostać rewanż.
Dobrze, a więc według Amadeusza to jeszcze nie jest koniec. Tymczasem Adrian, chodź do nas, chodź do nas. Chodź do nas całym składem. Widzimy Anzor Ażyjew. Chodź, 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 Adrian, chodź, chodź. Jeszcze będziesz miał czas na rundkę honorową. Orzeł wylądował.
Trzeba już podziękować, naprawdę dziękuję wam. To dzięki wam! Dziękuję!
Adrian, powiedz mi, jak to wygląda z twojej perspektywy. Rzeczywiście bardzo wyrównana walka, ty zrobiłeś swoje, dążyłeś do tego. Musimy pamiętać, że wszystko, co dzieje się w tym oktagonie, dzieje się dzięki wam, przez was i dla was, więc pozwolimy wam, jeżeli chcecie, jak najbardziej. Adrianie, dążyłeś do tego obalenia, za pierwszym razem nie wyszło, za drugim razem nie wyszło, konsekwentnie widać, że Anzor pokazał ci, jak to się robi, co?
Do 3 razy sztuka.
Do trzech razy sztuka i wyszło. Czy uważasz, że to właśnie przesądziło o twoim zwycięstwie? Czy czujesz się lepszym zawodnikiem na przestrzeni całej walki?
Powiem ci generalnie, na pewno troszkę lepszy jestem. Uważam, że nie pokazałem za dużo dzisiaj. Byłem troszkę zmęczony po wczoraj. Spotkałem tutaj sporo znajomych, z którymi siedziałem troszkę długo, bo czwarty się poszedłem spać.
Aczkolwiek, no co mam wam powiedzieć? Dobro zawsze wygrywa ze złem i tak się też stało dzisiaj. Szczerze, to dzięki wam, przysięgam wam, że gdyby nie wasz doping, pokazałbym może 5% tego, co dzisiaj. Dziękuję wam, dziękuję mojej całej rodzinie, siostrze, bratu, mamie, mojemu trenerowi Anzorowi, mojemu narożnikowi, chłopakom pod całym oktagonem. Naprawdę bardzo wam wszystkim dziękuję. Widzimy się na następnej gali. Mam nadzieję. O, ja już sam odpowiem na twoje pytanie. Dawid Ozdoba, chodź tutaj!
Moi drodzy, moje kolejne pytanie było, czy ujrzymy naszego Ironmana na kolejnej gali? Wychodzi na to, że poszło wyzwanie. Tak czy siak, moi drodzy, zwycięzca walki Adrian Polak Polański!
Pojedynek się zakończył, zwyciężył Adrian Polak, ale jak powiedział Amadeusz Ferrari, to na pewno nie jest koniec konfliktu. Dwa uderzenia z partyzanta od jednego i drugiego były i my